Cześć! Dziś pokażę Wam, jak wygląda postać kanoniczna funkcji kwadratowej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to serdecznie zachęcam, a teraz zaczynamy. Jak wygląda postać kanoniczna funkcji kwadratowej? Widzimy tutaj w ramce. Ta postać wygląda tak. Y równa się ax minus p do kwadratu plus q, gdzie a jest naszym współczynnikiem, który mówi nam, w którą stronę skierowane są nasze ramiona. Jeżeli a będzie dodatnie, to ramiona są skierowane do góry. Jeżeli a jest ujemne, to ramiona są skierowane w dół. Oraz pojawia się tutaj P i Q. I czym to P i Q jest? P i Q to są współrzędne wierzchołka naszej paraboli. Spróbujemy naszkicować wykres funkcji y równa się x plus dwa do kwadratu minus jeden i zaczniemy od zastanowienia się, jaka jest tutaj ta nasza funkcja taka początkowa. Nasz współczynnik a wynosi w tym wypadku jeden, dlatego że tutaj przed nawiasem nic nie stoi, więc w domyśle jest to jedynka. Czyli ta nasza funkcja taka wyjściowa to będzie jeden x kwadrat, czyli po prostu x kwadrat. I od tego zaczniemy nasz szkic. Standardowo wybieram do tabelki parę argumentów minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa. Wyliczamy wartości minus dwa do kwadratu, cztery, minus jeden do kwadratu, jeden, zero, jeden, cztery i nanoszę te punkty na nasz układ. zero, zero, minus jeden, jeden, po przeciwnej stronie również, minus dwa, cztery, cztery i dwa, cztery. I szkicuję naszą parabolę. I ta parabola, którą naszkicowaliśmy, to jest dopiero parabola x kwadrat. Teraz dzięki temu, że wiemy, ile wynosi P i Q, tutaj jest nasze P i tutaj jest nasze Q, wiemy, jak przesunie się nasz wierzchołek paraboli. Może zapiszmy to sobie, czyli tak, P jest równe minus dwa, a Q jest równe minus jeden. Dlaczego P jest równe minus dwa? Popatrzmy na wzór, mamy x minus P.
Czyli musimy podać liczbę przeciwną, tu mamy plus dwa, więc p musi być równe minus dwa, bo wtedy mamy x minus minus dwa, czyli x plus dwa i wtedy mamy zgodność z naszym wzorem. Czyli wiemy, że nasz wierzchołek paraboli, on powinien być w punkcie minus dwa, minus jeden. Więc znajdźmy ten punkt w układzie. Minus dwa i minus jeden. Mamy ten punkt. I teraz okazuje się, że ten nasz wierzchołek paraboli o, przesunął się w ten punkt, do tego punktu, zgodnie z wektorem, powiedzmy nazwiemy go sobie u, dokładnie od tych samych współrzędnych, co wierzchołek naszej paraboli, czyli minus dwa, minus jeden. A skoro wierzchołek paraboli się przesunął w ten punkt zgodnie z tymi współrzędnymi o dwie jednostki w lewo i jedną jednostkę w dół, to każdy z tych szczególnych punktów, które sobie do tabelki wrzuciliśmy, również przesunie się według tego schematu, czyli dwie jednostki w lewo, jedna w dół, dwie jednostki w lewo, jedna w dół, dwie jednostki w lewo, jedna w dół, dwie jednostki w lewo, jedna w dół. Połączymy innym kolorem. U mnie to jest na niebiesko. I to jest właśnie wykres tej funkcji y równa się x plus dwa do kwadratu minus jeden. I przejdźmy do innych przykładów. Kolejny przykład. Naszkicujemy wykres, a dodatkowo odpowiemy na parę pytań. Tym razem mamy naszkicować wykres funkcji y jest równy minus x plus jeden do kwadratu plus dwa. Zaczniemy może od określenia wierzchołka naszej paraboli. P jest zawsze przy x i zawsze to P odczytujemy przeciwnie. Tak można najlepiej to zapamiętać. Czyli P w tym wypadku wynosi minus jeden, a Q wynosi dwa. Dobrze. Współczynnik A to jest to, co stoi przed nawiasem, to jest minus, więc w domyśle tutaj mamy tą minus jedynkę. Czyli żeby naszkicować wykres całej funkcji, my musimy najpierw wyjść od funkcji podstawowej, czyli minus x kwadrat. No i znowu do tabelki parę argumentów. Minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa. Policzmy wartości. Minus dwa do kwadratu. No to cztery i minus, czyli minus cztery. Tutaj dalej będzie minus jeden, zero, jeden na minusie i dwa do kwadratu to cztery i minus, czyli minus cztery. No i zgodnie z tym, co powiedzieliśmy też wcześniej na samym początku, jeżeli ten współczynnik a jest ujemny, to my przewidujemy, że te ramiona naszej paraboli powinny być skierowane w dół. Pozaznaczajmy punkty. Minus, minus dwa i minus cztery, minus jeden, minus jeden, zero, zero, jeden, minus jeden, dwa i minus cztery. No i naszkicujemy tę naszą parabolę. Jest. Dobrze, teraz zastanówmy się, jak zmienił się nasz wierzchołek. Teraz nasz wierzchołek powinien być w punkcie minus jeden, dwa. Poszukajmy tego punktu. Minus jeden i dwa jest tutaj, czyli ta cała nasza parabola, ona znowu się przesuwa zgodnie z tym wektorem, z tym wektorem u, który ma współrzędne dokładnie takie same jak współrzędne naszego wierzchołka, czyli minus jeden, dwa, co oznacza, że cały wykres przesuwa się o jedną jednostkę w lewo i dwie do góry. I znowu każdy z tych punktów znowu przesuniemy zgodnie z tym, co powiedzieliśmy, czyli minus jeden, dwa, minus jeden, dwa do góry, jeden w lewo, dwa do góry, jeden w lewo, dwa do góry. I połączymy. I znowu mamy tą naszą parabolę. I to już jest ta nasza docelowa parabola y równa się minus x plus jeden do kwadratu plus dwa. W związku z tym, że mamy tutaj w tej postaci kanonicznej no, zakodowaną tą informację na temat tego naszego wierzchołka paraboli, w bardzo łatwy sposób możemy odpowiedzieć na kilka pytań. Przede wszystkim zbiór wartości funkcji. Ramiona naszej paraboli są skierowane do dołu, czyli nasze wartości idą od minus nieskończoności właśnie do naszego wierzchołka. To w tym wierzchołku mamy wartość największą, wartość największą, czyli Q, czyli od minus nieskończoności do dwójki włącznie. Możemy również w bardzo łatwy sposób podać równanie osi symetrii, czyli x jest równe p.
Dlaczego? Mówiłam też o tym we wcześniejszym filmie, że to równanie osi symetrii, ta oś symetrii przechodzi dokładnie przez wierzchołek naszej paraboli i przechodzi przez ten punkt minus jeden, a minus jeden to jest właśnie ta współrzędna p, czyli w tym wypadku x jest równe minus jeden. I to jest właśnie ta nasza oś symetrii. No i jeszcze jedną rzecz bardzo łatwo powiedzieć na podstawie znajomości kierunku naszych ramion oraz współrzędnych wierzchołka. To są maksymalne przedziały monotoniczności, czyli kiedy ta nasza funkcja rośnie i kiedy maleje. No i co się okazuje, że ta nasza funkcja rośnie od minus nieskończoności aż do wierzchołka, czyli do p równego minus jeden, a potem od wierzchołka do plus nieskończoności ona znowu maleje, czyli x należy od minus nieskończoności do minus jeden, wtedy rośnie, a maleje od wierzchołka do plus nieskończoności. Czyli tak, sprawdźmy jeszcze. Rośnie do wierzchołka, czyli do x równego minus jeden, czyli do naszego p, i potem maleje od minus jedynki aż do plus nieskończoności. I jeszcze na zakończenie jeden przykład. Y jest równe dwa x minus trzy do kwadratu plus jeden. Znowu odczytamy współrzędne wierzchołka. To jest trzy i jeden. Nasz współczynnik kierunkowy wynosi, no może nie kierunkowy, chociaż też możemy tak powiedzieć, a jest równe dwa. Czyli ta nasza funkcja wyjściowa tutaj to jest y równa się dwa x kwadrat. I zrobimy tabelkę dla funkcji dwa x kwadrat. Minus dwa, minus jeden, zero, jeden i dwa. Minus dwa do kwadratu to dwa razy minus dwa do kwadratu to cztery i razy dwa to osiem. Minus jeden do kwadratu to jeden razy dwa to dwa. No tutaj zero, jeden do kwadratu to jeden razy dwa to dwa i dwa do kwadratu to cztery razy dwa to osiem. I zaznaczam te punkty zero, zero, minus jeden, dwa, więc jeden, dwa i minus dwa, osiem, dwa, cztery, sześć, osiem tu i po przeciwnej stronie również. I łączymy tę naszą parabolę. Dobrze. I teraz znowu popatrzmy, co się stanie z naszym wierzchołkiem. On ma być w punkcie trzy i jeden. Raz, dwa, trzy i jeden. Czyli w tym punkcie ma się znaleźć wierzchołek naszej paraboli.
Czyli będziemy przesuwać cały wykres. Wektor naszego przesunięcia wynosi trzy i jeden, czyli o trzy jednostki w prawo i jedną do góry. I każdy z tych punktów właśnie dokładnie tak trzeba przenieść. Trzy jednostki w prawo, jedna do góry. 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 I łączymy. I tutaj już mamy wykres naszej funkcji y równa się dwa, x minus trzy do kwadratu plus jeden. No i teraz znowu odpowiemy na parę pytań. Zbiór wartości funkcji. Teraz nasze wartości idą od wierzchołka aż do plus nieskończoności, czyli ten zbiór wartości jest od tej najmniejszej wartości q, czyli jeden, aż do plus nieskończoności. Jakie jest równanie osi symetrii? Oś symetrii przechodząca przez wierzchołek naszej paraboli w punkcie x, czyli p równym trzy, więc x jest równe p, czyli x jest równe trzy, co widać na wykresie, że tutaj mamy właśnie tę trójkę. No i ostatnia rzecz, kiedy funkcja maleje, kiedy funkcja rośnie, dla jakich xów? Zbadajmy to. Lewe ramię maleje aż do naszego wierzchołka, czyli x równego trzy, a następnie od trójki do plus nieskończoności zaczyna rosnąć. Czyli maleje od minus nieskończoności do trójki, a potem od trójki do plus nieskończoności rośnie. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział w tej lekcji i do zobaczenia w następnym odcinku.